Siema. Dzisiaj chciałem zacząć taką nową serię Aplikacje w góry. Jak ktoś nie lubi wbijać sobie pieczątek książeczkę, ale mimo to chce mieć odznaczone, jakie szczyty odwiedził w ramach Korony Gór Polski, suplementu tego, diademu i kilku innych, mamy właśnie taką aplikację. I mamy tutaj pierwszą koronę Polski, gdzie mamy 28 szczytów. I mamy tutaj widoczek mapy. I możemy na podstawie mapy zobaczyć, gdzie jeszcze nie byliśmy. Czerwone to jest to, co nie mam nieodwiedzone. Są też drobne informacje o szczycie i można tutaj parę rzeczy przeczytać. W aplikacji nie. Aplikacja nam służy głównie do pomocy ustalenia, gdzie się już było. Jest tu suplement, jest tu też kilka innych, jest Wielka Korona Tatr, WKT też bardzo popularna rzecz do zdobywania. Kilka jest mniej popularnych, ale jest diadem polskich gór, która zawiera aż 80 szczytów. Więc one są posortowane w wielkości i można tak samo sobie je oglądać, gdzie się nie było. To bardzo łatwe zdobywanie szczytów jako po prostu lista wizualna, czego jesteśmy najbliżej i po prostu jest to świetne wsparcie zdobywania fizycznych pieczątek. Więc całkiem to lubię. Są tam reklamy, jakieś inne goldy. Jest, jak ma się też w menu głównym, jest też możliwość wysyłania tej backupu z aplikacji na serwer. Kiedyś tego nie było, teraz jest. Można nawet teraz dodawać sobie zdjęcia. Kiedyś też tego nie było. Teraz już można. Więc aplikacja jest całkiem, całkiem ciekawa. Reklamy wiadomo, z czegoś muszą żyć, ale do zbierania diademu Gór Polski i korony Gór Polski, gdzie tych szczytów jest kilkadziesiąt, jest bardzo pomocne. Tych innych, mówiąc szczerze, nie zbieram. Może Wielką Koronę Tatr osobiście zacznę. Reszta jest taka dla mnie mało przydatna, ale polecam, jak ktoś zaczyna przygodę.